Siemano widzowie, dzisiaj założymy swoją wioskę. Na razie to będzie wioska. Jak możemy ją nazwać? Może... Dobra. Niech będzie... Dobra, Pieskowice nazwiemy. Tak, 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 wszystko ok jest. Stwórz nowy świat. I zaczynamy tworzyć światek. Co jest zastanawiające, to się ładuje mi świat. Okej. Uju. Dobra, mamy. Dobra, tak dwa nastrojowo. Dobra. Wpierw sobie zabierzemy drewienko. Potem pójdziemy może bruk skopać. Po bruku pójdziemy do jakiejś jaskini, a potem z jaskini pójdziemy szukać diamentów. A potem poszukamy czegoś fajnego. Przerobimy sobie drewienko. Weźmiemy sobie crafting. Robimy patyczki. Postawimy crafting table. Weźmiemy kilofik. Dobra, kilofik mamy. Wkopiemy się, wkopiemy, wkopujemy, wkopujemy. Wkopiemy sobie trochę kamyczka. Tak, żeby był. Tak po prostu, żeby był. Tyk, tyk, tyk. 6, 7, 8, 9. A, i piszcie w komentarzach, czy chcecie czy chcecie w ogóle live'a z tej wioski, gdzie będziemy budowali całą wioskę. Napiszcie po prostu w komentarzach. Jak chcecie, to chcecie. Chcicie sobie. To wam zrobię. I to z kolegą będziemy budowali. Ten kamienny mieczyk. To kilofik. I mamy całe wyposażenie po prostu. To nam się nie przyda. To nam się przyda. Ale do góry weźmiemy to. I jak coś, no to przepraszam za te odgłosy tam. Możecie słyszeć mu. Dobra.
Szukamy po prostu jakiegoś fajnego lądu. Dobra, może tu. Tutaj może być. I w opisie macie link do Discorda mojego. I tam jest tematyka akurat, o Boże, burza jest u mnie, widzowie, jak coś. A więc możecie słychać tam leciutkie grzmotki, deszczyk. Nie wiem czemu, ale magia się stała. Ale nie może być. Nie wiem. Siostra mi powiedziała, że jest niby burzy, ale nie wierzę. Nieważne. Ale może ten deszcz jest. No dobra. Na pustyni nie warto, bo na pustyni kto by się wybudował, widzowie. Widzówka, widzówka. Jak w ogóle chcecie więcej filmików, no to też piszcie. O, poczwórna trzcina, fajnie. Huhu. Takie to ja lubię, poczwórne. Widzowie. I napiszcie jeszcze, czy chcecie w ogóle ten. Czy chcecie ten. Czy chcecie daily. Może mogę robić daily z tego światu. A jeżeli nie chcecie, no to będę robił co 2 dni filmik. A więc <coughs> też jest git. I przepraszam za to, że mam katar. To taki bardzo mocny katar. Aha, tu jest lawka. Nie lubię lawy. No. Bierzemy sobie drzewko. A przyda się. Bardzo się mi przyda. Dobra, zbieraliśmy. Dobra. Jedziemy. O, krówka. Zabiję tą krówkę. Chodź kolejna. O, będziemy mieli łóżko już pierwsze. Więc fajnie. Fajne początki w sumie, widzowie. Mamy już łóżko pewnie. Tak, mamy łóżko, jak ją zabiję. Sorry za mojego aima. Ja tam Minecrafta nie gram już tak często jak kiedyś w sumie. Ale tak gram chwilowo. Dobra. Ile mam skóry? Dwie skórki. Kolejna owiecka. Weźmiemy. Ja szukam w ogóle takiego lasu, takiego fajnego lasku. Przydałby się. Bo bym miał gdzie się wybudować w ogóle. Wiecie co? Te 5 szanków się przyda. Dobra. Okej.
Szukać trzeba. Możliwe. Tutaj drzewo ktoś zniszczył, a mnie tu nie było, widzowie. Ej, widzowie, my tu byliśmy? Widzowie, nas tu nie było właśnie, że w tym problem. No to jest słabe, że mamy blisko siebie pustynię, a może się wybudujemy na pustyni. Mało drewno w sumie, nie? Na pustyni jest malutko drewienko. W ogóle nie ma na pustyni. Ale na pustyni możemy piramidę znaleźć, a więc no. A nie, byliśmy tu! Bo to poznaję. Dobra. Ja to poznaję, nie wiem skąd, ale skądś poznaję, bo tu byłem przed sekundą. <laughs> To wyrzućmy. Tutaj jedzonko. Ups, kaktus, kaktus. To... Ups. <laughs> Ja się drewnem buduję. Co jest? Może mi nie laguje, ale coś się odwala. Zresztą tutaj by skopać. A nie działa. Powinno... O kurde. Aha. O Boże, bye bye. Jutro ujrzycie jeszcze filmik ze 5 nocy u Fryderyka. Czyli mamy mówić. Ale dobra. Szukam, widzowie, tego. Sorry, że nie odzywałem się, ale szukam ten. Ojeju. Ojejku. Dobra, ustawiam na... Jo, 125 FPS. Tak mało.
Dobra, niepotrzebne mi. Króliś! Dzień dobry, panie króliśku. Dobra. Budujemy swój pierwszy dom na pustyńce. Myślę, że się przydać będzie ten domek. No ja sobie tutaj wybuduję. W tej górce może wybudujemy, widzowie, tak? No ja bym sobie tutaj taki malutki, chwilowy. Tutaj się przyda dom. Dobra. Ojej, creeper, creeperek. Przepraszam, chodź, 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 chodź. Nie rozwal mi baski. Nie będę jadł tak, suchego. Bo trzeba... Upsik. Dobra, odbuduję. Odbuduję, bo przed chatą nie będę miał takiej dziurki. No w sumie. No. Ja sobie jeszcze poza odcinkiem pogram. Chwilkę. Nie wiem ile. Tak, żeby nie ten. Żeby za długo nie grać. Dobra, i co by tu jeszcze... A, no tak, miałem zbudować dom. To mi się nie przyda chyba. Zaraz będę przerabiał. O Boże, tak, tak. I tak. Tak robimy. To skopujmy. Tak. I tutaj taka... O Boże. Ojeju. Łopaty. Łopatkę dajcie tutaj. <gasps> Jaskinia. Ojeju, widzowie. I ktoś smaży chyba, nie? To mogę zjeść, bo to mało by dodało. Więc tak. Pójdziemy węgiel zebrać, bo węgiel nam się przyda. Oni się tam biją w sumie na zwyczaj. Ojej, żelazko. Przepraszam. Widzowie, nie! Przepraszam wam. 53. Co? O, tam są. Widzowie, sorka. Umarłem. To z drugiej strony będzie. No. Minus 53, minus 386.
Tu. I tam do górki. Trzeba poszukać to. No tutaj już wiem, co gdzie to będzie. Sorki, że się wyłożyłem. <clears throat> Nie chciałem. Ale... On umarł. Czy tu creeper wybuchł jakiś? Ja już sam nie wiem. Bo tu to wygląda, jakby po wybuchu było. No w sumie może był wybuch, nie wiem. To creeper się <laughs> bił z tym, ze szkieletem. Pierw skopiemy żelazko. Tak. Miniu, miniu, miniu. Aluminium, aluminium. Tutaj się podbudujemy do tego. Tak, 3 bloczki. Niszczymy sobie wungel. Wungla troszkę będzie. Uuu, dużo. 8. 9. Nie potrzebujemy całego chyba, że 16 wiem, że starczy na staka. Ups, dobra. <gasps> Lawa. Okej, lawa, spoczko. Mi się przyda. W sumie lawa mi się przyda. Ps, ps. Ja nie mam słów. Bym prawie umarł. I to jeszcze... Co jest? Ile tego żelaza mają? Będziemy mieli sobie coś żelaznego, zrobimy? Coś żelaznego i wybudujemy do końca naszą bazę po prostu. Starczy, starczy. A nie, jeszcze jedno. Okej. Jest to ostatnie jedno. I no. No właśnie. Jest gites. No, tutaj fajnie się tak wchodzi w sumie. Tu się potem zrobi schódki i tam... O kurde. I tam na dole będzie coś zbudowane. Crafting sobie postawimy, bo każdy crafting dla mnie jest ważny. Mam tak malutko drewna. A tu się położymy. Dobra. Okej. Nie możesz odpoczywać, w pobliżu są potwory. O Boże. Widzowie. Widzówka. Nie. Jak on nas dopadł? No nie, widzowie. Widzowie. Najgorzej. By nas prawie zabił. A on nie ginie w tym akurat. No tak.
Zapomniałem. Tak sobie postawimy to. Pierw przepalimy to. Mięsko. W sumie jak każdy jest wszystko dla mnie ważne, więc to też będzie dla mnie ważne. O Boże! Teraz będzie większa taka ta baza. No w sumie gites. Tak jak na początek, taka jaskinka. Git, git. Tyk, tyk, tyk. Tutaj postawimy to sobie. Tutaj tak porównamy. I tu mam schody zrobię. Ojeju. Tak, tak, tak. Potem więcej postawię tego. O, tutaj jeszcze będzie trzeba. W tą stronę trzeba powiększyć o jedno. O 5 jedzonka. Włożymy sobie żelazo. I pokopiemy sobie troszkę piasku. I w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle, widzowie. Pa!